Hej kochani, kończymy tydzień, jest dzisiaj niedziela i zobaczymy sobie, jaka to runa na dzisiaj będzie nam towarzyszyła. Naudis. No tak, jutro trzeba do pracy, co? Więc gdzieś nas tutaj coś przycisnie. Mam nadzieję, że Naudis obejdzie się z nami łagodnie. Wykorzystajcie jej siłę i wykorzystajcie jej moc do tego, żeby zrealizować to, co chcecie. Jeśli chcecie odpoczynek, a po prostu macie tysiące myśli, które wam mówią, nie możesz jeszcze odpocząć, musisz jeszcze zrobić to, to i to, to powiedzcie, a Naudis z tym, dobra? Albo na przykład, nie wiem, chcecie coś dokończyć, a macie totalnego lenia, więc wtedy warto się wesprzeć tą runą. Jest to też runa, która wspiera walkę z nałogami. Jest to runa, która wspiera walkę z walkę, nie walkę, źle mówię. Jeśli się czegoś nie zaakceptuje, nie przyjmie, tego nie zrozumie, no to po prostu nic z tym nie będzie można zrobić. Ale ona was wspiera w procesie, jeśli chcecie po prostu zakończyć jakieś nałogi, czy chcecie podjąć odchudzanie, czy jakieś tutaj działania takie. Więc ja ją też w tym obszarze do siebie przytulę dzisiaj. Bądźmy jak diamenty. Niech kolejny szlif będzie dla nas łaskawy, niech kolejny szlif, który nada nam dzisiaj Naudis, będzie odzwierciedlał nasze piękno i ukazywał piękno, które jest w nas i siłę i moc, którą w sobie mamy i którą czasami ukrywamy, bo na przykład boimy się pokazać światu, kim tak naprawdę jesteśmy i co sobą reprezentujemy. A kiedy stajemy się pięknym, cudownym diamentem, nawet sami nie jesteśmy w stanie powstrzymać swojego blasku. Więc ja Wam tego życzę. Blasku, który Was będzie otaczał, który będzie wypływał z Was samych. A Naudis niech się z nami wszystkimi obejdzie dzisiaj łagodnie i niech będzie taką cudowną przypominajką raczej niż jakby messengerem, chciałam powiedzieć, posłańcem jakichś negatywnych sytuacji. Także cudownej, cudownej niedzieli, kochani. Odpoczywajcie sobie, bądźcie ze sobą, uśmiechajcie się do siebie, bo to jest najważniejsze. Buziaczki. Pa, pa.